Kiedyś. Chciałabym rano budzić się przy twoim boku, patrzeć na spokojną twarz i zgadywać sny. Jednym pocałunkiem wyrywać z sennego mroku chciałabym kiedyś powiedzieć my. Chciałabym umieć każdą zmarszczkę z czoła wyprostować, zamienić w radość serca smutne brzmienie, a gdy czas nadejdzie okrutny i zły, razem zapłakać, przytulić wszystkie chwile trudne i udźwignąć wspólnie. Chciałabym czekać na ciebie, wypatrując chwili, uśmiechem witać zmęczoną twarz i całować ręce, szukać drogi wśród nocy i dni, co życie umili. Chciałabym patrzeć, jak zasypiasz, kochając goręcej. Na poduszce. Na poduszce ciche sny, jeszcze powieki zamknięte, a już pełne zachwytów, ciepłych muśnięć dłoni. Dotykami budzę ciebie, ust pocałunkami zbijam marzeń czarę drżącą. Na poduszce piękne sny. Ktoś wytarł malutką łzę najprawdziwszymi marzeniami. Różą zakwita. Moja tęsknota zbyt mała, by ciebie ogarnąć dziś. Chcę cię zrozumieć, pokochać, zamknięte otworzyć drzwi. Osuszyć wszystkie twoje łzy, rozjaśnić oczy, w radość ubrać sny. Podzielić się sercem, co w skrytości marzy, że nadejdzie chwila, że kiedyś się zdarzy. Wszystkie moje łzy w prezencie ci daję. Zabierz je, zamień w bajeczne wiersze, podaruj kilka słów, co nadziei majem. Obsyp myślami zapomniane serce. Już chyba to wiem, czuję, że jest. Czerwoną różą we mnie zakwita. Wystarczył jeden drobny gest. Miłości zostań. Co dzień piękniej będę cię witać.
Z zamyślenia. Kiedy już przebrzmią wyznań najgłośniejsze dzwony, kiedy już młodość w naszych snach się zestarzeje, kiedy Twe dłonie z marszczkami policzki moje ledwie musną i kiedy wciąż będziesz budził zmęczone serce obok mego, powiem, żem szczęśliwe życie przebiegła truchtem obok Twego.